Pierwszy fant. Guzik L W P.
Szkoda, że nie srebrny, to by była w ładnym stanie.
No na pewno. Nie wierzę, patrzcie, jakiego kapsla wykopał Geppetto. No niesamowity po prostu. Jakiś P R L-owski, znaczy P R L-owski. Czechosłoweński piwowary. Niesamowity. Szarotka alpejska jest na nim, jakiś tat.
I chodź tutaj jeszcze.
Tatra czy coś. Jaki mega kapsel, ja nie mogę.
I tu od razu.
I jeszcze od razu, gdzieś tutaj mam od razu, gdzieś mi mówi. O Jezu, czy ja wejdę tu. O, o, o. O, monetka. Jedna złotóweczka. P R L S ka. No i luks. Obok siebie, nie?
Niedaleko.
Jak kapsel. Ale trafiłem, proszę państwa, piękny fancik. Chyba pionek. Chyba pionek. Jak to się mówi? Yy, bierka. O, pionek szachowy. <laughs> Już się nagrywa? Czy to się już nagrywa? Tak. Proszę państwa, yy, wyłowiłem, nie wyłowiłem, tylko wykopałem taki nożyk z bąbelkami tutaj. Widać, że to nie jest jakiś stary. Świeżynka jakaś. No ale jest. Nóż to nóż. Zabieramy. Zawsze fancik. No i już, lecimy dalej. Proszę państwa, taka chyba zawieszka albo od suwaka, nie wiem. Kwiotek w doniczce. Z drugiej strony też kwiotek w doniczce. No takie coś, takie coś. A jest ze mną tutaj jeszcze Konrad.
Cześć, słońce razi.
Yy, właśnie, aż nie mogę złapać ostrości. Jest!
O.
I słuchajcie, Konrad ma dzisiaj koszulkę elegancką we Flaminga Recyklinga. I mamy teraz od termometra Geppetto wyhaczył. Jaka temperatura dzisiaj jest? Proszę sprawdzić.
dwadzieścia cztery.
E, no to luks, super.
I to będzie kulka od muszkietu, a nie od szrapnela, bo jest ten odlew widoczny. I tutaj było...
Pięknie.
Przerywam nadawanie, bo tutaj mamy zaskrońca.
Żywy.
Ale piękny. No.
Ale spory.
Ale... Jak to? Tu tak szedłeś i był tu?
Nie, wykrywaczem wziąłem i się przestraszył i się ruszył.
<laughs> Zaskroniec, bo ma za skroniami żółte.
O, jaki piękniś.
Piękny. Grzewa się na słonku. Patrz, on coś ma. Zjadł coś, bo jest gruby. Zgrubiały jest tutaj, o.
No, coś wszamał.
Jakoś, jakoś myszę dziabną albo coś.
Ale ładne, nie?
No.
Z siedemdziesiąt centymetrów.
Fajny. No, chciałem po pokazać, że tutaj właśnie Geppetto znalazł w skarpie tą kulkę. A tutaj taki rarytas z tej strony. O, ruszył się.
No, ta wygrubiały jest. Mysza jakaś.
Myszę jakoś dziabną, no. Polną, malutką taką. O. Fajny jesteś, dobra. Nie dokuczamy ci, ale chyba pierwszy, może nie pierwszy raz, ale bar bardzo dawno widziałem. Zaskrońca. Żmiję też kiedyś widziałem.
Tak samo ostatnio. Tak, coś muszę zeżreć, coś mocnego.
I teraz ciężko trawi.
No.
A nie, on tylko przepycha.
Słuchajcie, następna ciekawostka. Tutaj bażancica przed chwilą odleciała. My już się oddalamy, ale chciałem wam pokazać.
trzynaście.
I słuchajcie, co się stało. Bażancica, bażancica odleciała. No i my idziemy dalej. Patrzę, jajko leży. No i jeszcze ciepłe było. Szybko włożyłem je tam z powrotem, bo znalazłem to gniazdo, nie? Myślałem, że gdzieś dalej, ale tutaj jest. Dobra, idziemy, żeby ona wróciła do tych maleństw. Miejmy nadzieję, że wszystkie trzynaście przeżyje. Lecimy.
Ej, albo taki ten, porcelanowy.
O, zaraz zobaczymy. Spójrzcie, tu jest taki dół. Konrad schodzi. Bo tam Geppetto wy... wynalazł jakiś garnek, imbryk. Czy co to jest?
O, imbryczek.
Ale ładny.
Ładny.
Zabieramy.
Zakrętki nie ma niestety.
Nie ma pokrywki. Ła, bieg z imbrykiem na czas. Trzy, dwa, jeden. Koniec, przegrałeś. <laughs> Nie no, wygrałeś. <laughs> Ale ładny. Znowu Konrad daje z siebie sto dziesięć procent.
A ja.
<laughs> Ale ładny. Nawet taki w miarę dobry jest. Może jeszcze jakiego czaju zaparzymy w nim.
No.
Ładne to pole rosną. To pole białe.
Już dwie tylko zostały.
czterdzieści siedem, pięćdziesiąt trzy.
Tam są chyba trzy.
Ale normalny mikro.
No i pierwsza znajdka Konrada. Skala, prawdopodobnie od kantarka. Bardzo fajna znajdka. I coś dalej znajdujesz?
Yy, w dołku. A nie, w dołku już nie.
W dołku to już chyba nie będzie nic.
Nie, ale tutaj jest taki bardzo...
Ale coś tam jest, no.
Ale...
Delikatny sygnał. Zobaczymy. No i spójrzcie, dalszą część znaleźliśmy tego kantarka. Dwuskalowy kantarek, czyli z jednej strony możliwe, że funty, z drugiej kilogramy. No, tutaj takie zaokrąglone zdobienie na końcu. Fajna rzecz. W stanie, no słabym, ale, ale fajna, historyczna rzecz. O, jest. Kolejny zaskroniec, mniejszy tym razem. Schował łeb.
Dotknij go w ogon, to przejdzie.
O, jest.
O.
Pięknyś smoku.
Mm.
E, ten jeszcze jest chudy byk. Nie pojot jeszcze i szuka żyru.
No.
Fajne są węże. Ostatnie fanty na dzisiaj. Pogryziony medaliki, pięćdziesiąt groszy P R L. Dziękuję bardzo za uwagę. Takie wykopki. Fajnie się pochodziło, pozwiedzało tereny. Po przyro- w przyrodzie się obcowało. Elegancko, fajnie. Trzymajcie się, hej. Jeszcze przyjechaliśmy do baszty w Kicharach. Kiedyś tutaj już byłem. Kręciłem filmik z tego. Ale wróciłem po latach. Tutaj były takie krzaki, że nie dało się wejść. A teraz powycinane ładnie. Jeszcze malowidła się zachowały. O, poczekajcie chwilkę. O. No już ledwo, ledwo to się trzyma wszystko. Aż się Konrad zachłysnął z wrażenia.
A tam drzewo zaczyna.
Już drzewa rosną, krzaki. Tam jeszcze krzyż gdzieś na górze był, ale nie widzę tego krzyża.
Krzyż na prawej, z prawej tej strony na ściance powinien być na górze.
No. Jeszcze farby trochę zostało z malowideł. Pszczoły gdzieś tu mają gniazdo, bo w tych dziurkach.